Witam wszystkich, tutaj Jujas P L i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Devil May Cry cztery.
Devil May Cry.
W ostatnim odcinku walczyliśmy z Sanctusem, który okazał się być silniejszy od Nero i pokonał go oraz odebrał mu Yamato. Tym razem nie będziemy już grać jako Nero. Przejdziemy do akcji jako Dante.
Lend me your ears and fangs. Destroy this world so that the true utopia can be born! Judgment Day has arrived!
To są te prawdziwe wrota piekieł. Hmm, a to dziwne. A ja myślałem, że oni są razem. No. Przybył. Sanctus.
Do not fear! Our Savior has come for us to deliver us salvation! We must repent and rejoice, for the world has not yet come to an end!
Cholera, zapomniałem włączyć G G. No trudno.
That's a solid performance for an old fart like you.
Zaraz się to zrobi. Zmiana gracza, tak. Jako Dante będziemy grać teraz. No i dobra. Pierwsza zmiana, jaką możecie zauważyć. Wydałem moje czerwone kule, żeby pokupować tutaj sobie rzeczy. Przeważnie kupowałem wodę święconą i złote kule. No i sprawdzamy umiejętności Dantego, bo on ma tego znacznie więcej niż Nero. Ma tak, w mieczy ma rebelianta. Właściwie nie miecze, tylko to są, jakby to nazwać, bronie bliskiego zasięgu może. Bronie białe, o, rebeliant miecz. Wszystko kupione, rzeźnik. I Lucyfer. Giwery. Trzy rodzaje aż. Ebony i Ivory. Czy Ivony to powinno się nazywać? Nie wiem, czy to nie jest błąd czasem. Coyote A i Pandora. Style. Błyskawica, miecznik, strzelec, gwardzista. No to wszystko mam pokupowane, nie muszę pokazywać. Przemiana oczywiście. I umiejętności. No oczywiście też nie mam wrogiego skoku, tak jak u Nero. Ale już chyba jeszcze jedna misa czy dwie i już będę miał. Muszę przyznać, że ta umiejętność się przyda, jako, kiedy gramy jako Dante. No i będę robił tak jak u Nero, czyli jak na początku nie mam wszystkich umiejętności, tak jak u Nero, kiedy nie mieliśmy Yamato i Demona, to tu też tak, tylko tu będzie trochę inna sytuacja. Ponieważ Dante nie miał sporo rzeczy na początku, nie miał tak rzeźnika, Lucyfera, z broni dalekiego zasięgu nie miał Pandory. I tu są cztery style, ale jeszcze na w ostatniej misji dostajemy piąty styl, którym jest... Nie pamiętam dokładnie. Jak się nazywa ten styl? Chyba Mroczny Zabójca, tak, Mroczny Zabójca, na pewno. No i co by tu? Grać jako Dante jest naprawdę trudno, muszę powiedzieć, bo nie, on jest bar- dla bardziej zaawansowanych graczy, nie dla mnie takich. No ale dobra, pokażę wam. Jak za bardzo nie umiem nim grać, wolę Nero, ale on jest... On jest spoko, naprawdę. No i dobra. On wszedł tutaj do mojej strony, widzę, że rzeźnika miałem. Na początku mam tylko Rebelianta, Ebony, Ivory i Coyota. No i dobra, spróbuję powalczyć sobie.
Zara, tu głos przyciszyłem. O, teraz dobrze. Nie wiem, czy było to słychać, ale ja miałem przyciszone. I to jest przemiana w demona jego, która według mnie jest znacznie silniejsza niż przemiana Nero. I tu operujemy czterema stylami, które pozwalają nam robić różne kombinacje i kombosy fajne. O nie ten, no zaraz. I błyskawica, to już bardzo lubię ten styl, możemy się szybko przemieszczać dzięki niemu. Gdzie? No i dobra, zaczynamy się rozgrzewać jako Dante. No szkoda tylko, że na początku mamy ten miecz i dwa rodzaje pistoletów, no ale dobra. Powoli będziemy zdobywać. A nie, co ja robię? Wracam. Kurde. I tu jest tajna misja. Kolejna. A nie, tu już chyba przechodziłem. Tak, przechodziłem. Bo to można wykonać jako i Dante, i Nero, to nie, dobra. Pokazywałem. Dobra. Tu będzie zabawa z nowymi przeciwnikami. Uff. Tak, Dante jest o wiele potężniejszy od Nero. Może tak się nie wydawać, ale to jest prawda. Zobaczycie w następnych odcinkach zresztą, jak będziemy mieli Rzeźnika i Lucyfera i Pandorę.
No, pięknie. Dajmy radę jak na razie. Ach. Gdzie? Nie dasz rady Dantemu. To się odmienia w ogóle? Chyba nie wiem. Dante chyba jest tylko. Albo Dantego najwyżej, to wszystko. Ale dobra. Nie róbmy jakiegoś mindfuckera tutaj. No i skrzydła talizman bierzemy teraz. Ten, dzięki któremu możemy wysoko skakać. No i dobra. No, dlatego, że nie ma Sanctusa i Zbawcy, budynek zaczyna się zawalać. dziesięć minut to dużo czasu. Tu nie ma kul? Nie ma. Uff. Przez przypadek użyłem mrocznego zbawca, no ale dobra. To się nie, to się nie liczy. No właśnie, bo dzięki mrocznemu zbawcy możemy walczyć jako Yamato. Z mieczem Yamato, ale oczywiście Yamato też straciliśmy, no bo jak? No. Dobra.
Kurde. <clears throat> Dobra. Lecimy. Dobra. Tutaj najlepiej kulę zdobywać za pomocą rzeźnika, no ale oczywiście go nie mamy. Także muszę użyć miecza. Kurde, coś mi się wydaje, że ja paru tajnych misji już zapomniałem, no ale najwyżej się wklei w jakimś odcinku, w ostatnim może. To jest dobry pomysł. No i oczywiście z tymi najlepiej walczyć za pomocą pistoletów. Ale jak już są na ziemi, to napierdalać ostro. O Jezu! Teraz wziąłem Pandorę znowu. Dam radę. W końcu trudno nie wybierać broni, których się już ma. No ale dobra. Wow. Bez jaj. Ale to napierdalało. No i teraz klucz czasu mamy.
O, zaraz. Tutaj nie byłem. Nie, no byłem chyba, no ja. Nie, byłem tutaj też na stówę byłem, kurwa. Ja już sam nie wiem. Tutaj fajnie jako Nero zrobić różne kombinacje. Już jesteśmy blisko wyjścia. A jeszcze zostało, no, sporo czasu. Ale to już chyba ostatni pokój. No i jakie tu broń sobie wziąć? Zostaję przy kojocie chyba. Jeszcze jest jeden styl, którego nie pokazywałem, styl obronny, który się nazywa Gwardzista. No ale nie lubię go używać. Co? Dobra. Kurde, nie wiem, co się tam dzieje. No gdzie on jest? Spierdala mi co chwila. Zaraz.
Jezus, kurwa. Dobra, teraz go rozjebiemy. Och, nie to wziąłem, co trzeba. Gwardzista. Bo Dante oprócz demona ma jeszcze taką jedną fajną przemianę, która pozwala mu się stać niezniszczalnym jakiś czas. To jest świetne, przydaje się. No jeśli chodzi o tą nietykalność, to szczególnie się przyda w ostatniej misji. Zobaczycie. W ostatniej misji jako Dante, bo jeszcze będą potem dwie misje jako Nero. To nie koniec Nero, jeszcze będziemy nim grać. No i to chyba koniec tej misji. Tak jest! Koniec, kurde. Zapoznaliśmy się z Dante, z zawodowym rozpierdalatorem demonów,
You order the sword, huh?
który nie ma sobie równych.
Yes. Are you familiar with them?
Sorry, religion and I don't mix.
It's a small congregation that gathers in the castle town of Fortuna.
O, to chyba jest historia sprzed Devil May Cry cztery, zanim jeszcze
I guess the only people who would have heard of it are the ones who take interest in this kind of thing.
Like you.
y, Dante trafił do tego zakonu, żeby wykonać tą misję, żeby Sanctusa zniszczyć.
Exactly. So just how much do you know about Sparta?
Well, from what I can figure, there's a lot of um, confusion surrounding them.
Tuż przed tym się to chyba dzieje. O ile dobrze wiem.
The story goes that Sparta served as the feudal lord of the city long ago. The people who live there today take these legends as truth and worship him. Just like a god.
They worship a demon as a god?
O, to tam miecz, miecz Sparty chyba jest z tyłu.
Peaceful worship can't be condemned. But the real problem is the Order. Lately they've been running amok, catching demons, and have even butted in on some of my jobs.
Tak mi się wydaje.
Huh, maybe they're starting a zoo.
Not just demons. They've also been targeting devil arms, like the ones you have.
Okay, then, a museum. So what?
Well, what if their intentions are foul, and there's a diabolical plan behind these apparently random acts?
Well then, I'd have something to keep me occupied and... Trish!
Hmm. Things always gotta be complicated.
No i spoko. No jeszcze jedna misja i wrogi skok, który może się przydać nawet. Chociaż nie wiem, jak się im posługiwać, bo jeszcze nigdy go nie miałem, ale dobra. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Devil May Cry cztery. Siema.